Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień doberek. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Włączę się do ruchu i będę gadać normalnie. Jestem w Luksemburgu i teraz z Luksemburga jadę do Kehl. W Kehl zamienię naczepę. Tą zostawię w tym naszym miejscu, gdzie tam mamy taki plac. Zostawię, inną wezmę i z tą inną na bazę wracam. Także nie ma pustych przebiegów, zawsze się coś wozi. To w jedną, to w drugą stronę się jeździ, wozi. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. A póki pamiętam, to na początku chciałem pozdrowić takie szczególne osoby. Chciałem pozdrowić Marcina z Wiesbaden. Marcin, jeżeli mnie oglądasz, pozdrawiam cię. Często jeżdżę do twojego miasta, do Wiesbaden jeżdżę i do Bauhausu, i do Bryluxa jeżdżę. Także blisko, blisko ciebie. Marcin, lat 14. Serdecznie cię pozdrawiam, oczywiście twoją rodzinę też. Będzie im miło. Pozdrawiam Marysię. Machaj z Jabłonki. Marysia, serdecznie dziękuję ci za przeszkolenie. To jest moja chyba najmłodsza fanka i dużo mi pomaga, dlatego że w telefonie, w smartfonie, którego mam, jest dużo takich nowości, których no nie ogarniam. No i ona mi się nagrywa, no i mi tłumaczy po kolei, co jak robić. Także serdecznie dziękuję. Oczywiście twojemu tacie Adamowi też serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Grzesia z Tarnowskich Gór, kolejnego emigranta pozdrawiam. Już niedługo dołączy do rodziny tej, która ucieka z kraju. No, Łukasz Pietrykiewicz, jak to? Piotrowicz. Dobrze mówię, niedobrze mówię? Byłeś u mnie, Łukaszku, z twoim tatą. Serdecznie cię pozdrawiam. No i gratuluję siostrzyczki. Także ciągle się coś zmienia normalnie. Łukasz. Potem jeszcze takiego nowego kolegę poznałem, Adama. Adam, <laughs> jeżeli będziesz mnie oglądać, to się nie śmiej. Bardzo cię proszę, nie śmiej się ze mnie. To jest jeden z moich kolegów zawodowców normalnie, no. Ale cieszę się, że wśród zawodowców są też moi sympatycy. Możemy się pośmiać, pożartować, na różne tematy porozmawiać.
Serdecznie pozdrawiam. No i ogólnie, no, pozdrawiam wszystkich moich kochanych rodaków, pozdrawiam cały mój Śląsk, szczególnie Helenkę, Zabrze, Górniki. To są takie moje miejsca, które no spędziło się dzieciństwo. Serdecznie pozdrawiam. No i oczywiście pozdrawiam moje nowe tereny, gdzie był czas, że pracowałem, PKS Gdański, całą ekipę, wszystkich kolegów, Starogard Gdański PKS, całe szefostwo, pozdrawiam was. Często wspominam, pozdrawiam ciebie, Rafał, kontroler, i twojego kolegę. Pozdrawiam. Fajna ekipa była, normalnie tacy byliśmy zgrani. Kontrolerzy, którzy mnie kontrolowali w PKS-ie. Oni nie tylko kontrolowali pasażerów, ale kierowców też kontrolowali. Kontrolują kierowców, czy nie kradną paliwa, czy bilet sprzedał, bo zdarzają się przypadki, że kierowca weźmie pieniądze, a nie sprzeda biletu i do kieszeni. No i po to są kontrolerzy, że zawsze z zaskoczenia mają swoje miejsce, czasami autem jadą i na jakimś przystanku czekają. Także pozdrawiam was, bo miło wspominam. Sami wiecie, jak było, że na szczęście na sumieniu nic złego nie miałem, zawsze na wesoło. Także pozdrawiam. No i co? Dzisiaj to tak kilka chciałem takich krótkich tematów poruszyć. Jeden taki teraz najświeższy temat, na pewno jesteście wtajemniczeni. Wybuchła taka wielka afera. Kontrolerzy, nie wiem w jakim kraju, czy tutaj w Niemczech, czy w Belgii, złapali już paru kierowców, w tym są też nasi rodacy oczywiście, którzy zaklejają radar, jaki w aucie mamy zamontowany. Po co jest ten radar? No to jest ten asystent tak zwany, który, no, ratuje życie. Tłumaczą się tym, że w nieodpowiednim momencie auto samo się zatrzymuje, że włączy się alarm i auto dęba staje i że może dojść do wypadku. Słuchajcie, nie wiem, nie wiem, nie chcę nikogo osądzać. Powiem tak, na moim doświadczeniu, ja już jeżdżę teraz 3 lata na asystencie. 3 lata. I jest coś takiego, że czasami na autostradzie albo na landówce nikogo już przede mną nie ma i czasami Na prostym odcinku albo zakręt, jak jest, włączy się alarm, ale jeszcze nie było tak, żeby mi auto dęba stanęło. Zauważyłem, że czasami jak za szybko wchodzę w zakręt, włącza się asystent. Oczywiście, no jak za szybko się wchodzi w zakręt, to jest takie dodatkowe zabezpieczenie, że jeżeli wszystko w aucie dobrze działa, ABS-y, nie ABS-y, naczepa ładnie wyhamowuje cały zestaw. Także bynajmniej u mnie tak jest. Wszystkie naczepy, które mamy, to jeżeli bym za mocno wchodził w zakręt, elegancko, normalnie naczepa wyhamowuje, że nie ma możliwości się wywalić. Także to jest super udogodnienie. A asystent, no też pomaga. Ale co? Tam czytałem takie, no, opinie kierowców. No, zakaz wyprzedzania i nie mogę go wyprzedzić. Kurczę, 70 on jedzie na godzinę, a można spokojnie jechać pełną parą. Nie wiem, czy ktoś przed nim jedzie. Widać umcugi albo jakieś auto z wypożyczalni. Ale nie śpieszy mi się, nikt mnie nie goni, to co się będę śpieszyć? O, na temat śpieszenia pamiętajcie, <laughs> muszę wam coś powiedzieć. No i kierowcy mówią, że no może dojść do wypadku i zaklejają to. Słuchajcie, powiem wam tak, mimo to, że auto jest naszpikowane rzeczywiście elektroniką i cudami techniki i jest to naprawdę wspaniała rzecz, to kierowca nie może tak sobie bezczynnie siedzieć w aucie, o, i nic nie robić, kurczę. No tak, tak nie można. No po to jest kierowca i po to ma między innymi płacone, że on ma patrzeć na te zegary, na przede mną, co się dzieje i prócz asystenta, no trzeba czuwać nad tym wszystkim. I czasami jak widzę, że się ktoś włącza z boku, to jeżeli jestem rozpędzony, jadę 90 na godzinę, a widzę, że ten ktoś tak się włącza niezbyt pewnie, to ja jeszcze dodatkowo już włączam retarder, dlatego że moje auto dopiero go zauważy, jak on lekko przetnie prawą linię. Jak lekko przetnie linię, wtedy już go widzi i ten, no jak już dochodzi do linii, to już zaczyna moje auto hamować. Ale ja dla bezpieczeństwa biorę i retarder włączam, żeby już prędzej reagować. No i wtedy jest to taka dodatkowa pomoc. Druga sprawa, jeżeli się te alarmy włączą, bo zdarza się, że się to włączy, To wystarczy normalnie albo nogę dotknąć na hamulec, wtedy cały system, komputer widzi, że ja reaguję na to, co się dzieje i wtedy ja przejmuję kontrolę nad autem, albo normalnie dodać gazu i też komputer odczytuje, że ja reaguję i nie ma problemu. No ja tyle czasu jeżdżę i powiem wam, no jeszcze nie miałem takich przykrości, żeby mi auto samo dęba stanęła, ale prawdą jest, że włącza się, mówię prawidłowo, włącza, włącza, kurczę, ja już sam nie wiem, jak dobrze jest. W każdym razie, co jest grane, już 50 na godzinę. <laughs> No nic, no ale widzicie, asystent elegancko mnie prowadzi. Mam ustawione 73 metry, no ale jak teraz wolno jest, no to się zbliżyłem, a teraz o, właśnie powoli on się normalnie oddala, przyspieszam. No i tak to jest, także powiem wam tak, naprawdę jest całe multum wypadków, jest multum wypadków i to jest z winy kierowcy, jeden drugiemu najeżdża. Słuchajcie, na pewno żeście słyszeli, nie wiem kiedy to było, no to już czas jakiś minął, a ten słynny wypadek, no i co to było? Wypadek, jak to jeszcze można inaczej nazwać? Dramat we Włoszech, cysterna, co wybuchła. Ja widziałem filmik i na pewno jak wejdziecie w internet, to możecie sobie filmik zobaczyć z monitoringu normalnie, jak to wyglądało. Słuchajcie, to auto widać było, jechał pełną parą. Jechał albo 80, albo 90 normalnie, bo tam Włosi to wiem, że też umią ostro jeździć. Jechał pełną parą i on tą pełną parą uderzył, bo był korek przed nim. Widać normalnie, jak uderzył w tira, który przed nim był, to z tego tira szczępy były. Normalnie cała naczepa, wszystko normalnie poszło w drobny mak. Wyobrażam sobie, bo już nie było widać kabiny, <laughs> ale kabiny już na pewno nie było, zmiażdżone. No, ten kierowca, który cysterną uderzył, no to na pewno od raziutko martwy, bo to słuchajcie, to jest 40 ton, 90 na godzinę, to sobie możecie wyobrazić. No i krótko potem normalnie, jak to wszystko wybuchło, to jeszcze dodatkowo ludzie zginęli. Także to była naprawdę potężna katastrofa. Już dawno takiej katastrofy nie widziałem. Nie wiem, kiedy ostatnio była taka, żeby cysterna wybuchła. To naprawdę, no aż dreszcze przechodzą. Dlatego, co zauważyłem, takie grzechy kierowców normalnie. Ja teraz mam odległość, w tej chwili mam 60 metrów i powoli się oddalam.
60 metrów, ale trzymam tą odległość. I jak jest zakaz wyprzedzania, to ustawiam na maksimum 83 metry. I często są takie znaki, gdzie jest napisane, że jak jest Stau, to LKW 50 metrów, żeby była odległość. Ale to jest ten minimum 50. Ale są te znaki, przepraszam, gdzie jest napisane 100 metrów. I staram się to trzymać, bo co zauważyłem? Ja trzymam odległość, tak jak teraz mam odległość, jedzie za mną Polak i siedzi mi na tyłku. I on nie widzi, bo on widzi tego przede mną, ale on czasami nie wie, że czasami tutaj w Niemczech często awaryjnym pasem jadą osobówki prawą stroną i się na szybko wcinają, dlatego że no jak widzą kierowcę tira, to niektórzy alergii dostawają na widok kierowcy. I no ze wszystkich stron, no już powiem wam tak, tej kultury to już wszędzie brakuje. No ludzie są nerwowi, nieuprzejmi i tak to jest. I co ja chciałem jeszcze powiedzieć? No i teraz tak, ja trzymam odległość i teraz niech mi coś wyskoczy, ostre hamowanie, to ten za mną jak we mnie uderzy, to musicie jeszcze wziąć pod uwagę to, że on może mnie przecisnąć. Jeżeli będę za blisko tego przede mną, no to co z tego, że będę prawidłowo jechać? Ten z tyłu jak we mnie uderzy, to on mnie przeciśnie. Jeszcze jest takie niebezpieczeństwo, że jeżeli bardzo mocno we mnie uderzy, no to naczepa może normalnie ją wyrwać i moją kabinę wybije. No ale to razem z kabiną wylecę i jeżeli będę mieć co najmniej 50 metrów przed sobą, no to ta kabina się pokulo i jest prawdopodobieństwo, że wyjdę z tego. O, zakaz wyprzedzania i zaraz zobaczycie, jedzie kierowca <laughs> i wyprzedza, pierniczy wszystko. No a ja nie ryzykuję, bo tu są kamery, no co chwilę są kamery. W Luksemburgu kary są bardzo drogie. 5 kilometrów jakoś wytrzymam. O, za mną już po sygnale jedzie, kurczę, też jakiś nerwowy zawodowiec. No i widzicie, no co, no, jedzie 65 na godzinę, 70 i takie mu wahania, no nie wiem. I skąd on nie jest z Bitburga, kurczę, auto Umzugi, albo mu wypożyczone. I to jeszcze Polak, Norek, polska firma Norek. <laughs> Dobra, także już kiedyś mówiłem o asystencie, jakie to jest błogosławieństwo i cały czas potwierdzam i nie słuchajcie Nieodpowiedzialnych ludzi, którzy po prostu to krytykują i zaklejają. No po prostu to jest tak, jakby sobie normalnie sami sobie szykowali stryczek. Sami sobie stryczek szykowali. Także jeżeli takie udogodnienie jest, a teraz chyba od 2020 roku będzie obowiązkowo miało być włączone, bo jeżeli asystent jest wyłączony, to komputer to rejestruje. Także normalnie firma ma wgląd do tego, czy się korzysta z asystenta. Ja mam tutaj ten Transit. On wszystko rejestruje i tam pisze, kiedy, ile jechałem na asystencie, ile jechałem na nieasystencie. Wszystko pisze normalnie. Także policjant wejdzie, czy BHG-owiec normalnie wejrzy w komputer i chlas, i już, także się nie da już pokombinować, dlatego dziwię się, że niektórzy na to idą. Dobra, to jeden taki temat, taki jeszcze powtórkowy. Chciałem jeszcze powiedzieć o tym. No, taką historię, którą przeżyłem, jak na święta grudniowe jechałem do Polski. No byłem w Polsce, to już było w Polsce, byłem w Polsce, na urlopie oczywiście i z kolegą, też zawodowym kierowcą, wybraliśmy się do miasta. Wybraliśmy się do miasta, nie wiem co to, jakieś zakupy. No i wiecie, jak to w grudniu, no już około godziny 20, no to już jest ciemno. I to było chyba przed Sylwestrem. Albo przed Sylwestrem, albo przed Wigilią. No dwie możliwości. Wiem, że byłem bardzo zszokowany takim zdarzeniem, bo wszędzie piękna muzyka, dużo o miłości się mówiło. No i tak sobie pomyślałem, ta miłość w praktyce to jest ciężko zastosować normalnie. Jest taka tradycja w Polsce, że jak jest Wigilia, no to jak się zastawia stół, to jedno miejsce jest wolne dla gościa. No i też robili sondaż, byli poprzebierani dziennikarze, którzy udawali no takich czystych, ale takich bezdomnych, gdzie chcieli się załapać na kolację i oczywiście nikt nie przyjął ich, bo nie wiem, na co te miejsce było czekane. Ale co chciałem powiedzieć, wracałem z miasta i parę kilometrów od mojej miejscowości jest skrzyżowanie ze światłami. Takie sobie skrzyżowanko, na którym bardzo często dochodzi do kolizji. Bardzo często.
No i jak dojeżdżałem do skrzyżowania, to zauważyłem po lewej stronie, w takim ciemnym miejscu stoi auto, ale to tak, już w ostatniej chwili zauważyłem i do tego kolegi mówię, ja mówię: „Ty, co za idiota, kurczę”, ja mówię: „Zobacz, żadnych awaryjnych nie ma, światła, nic się nie świeciło i stoi, normalnie stoi, nie na poboczu, normalnie stoi na ulicy, gdzie go nie widać”. Auto miał takiego ciemnego koloru i w ogóle go nie było widać. Ja mówię: „No kurczę, co on pijany, czy co?” No i kolego, jeżeli mój film oglądasz, to przepraszam, że tak no niesłusznie cię osądziłem. Ale nie zostawiłem tego problemu. Szybko zjechałem na tą drugą stronę i awaryjne światła włączyłem. Oczywiście ja stałem pod prąd moim autem. No i z kolegą wyskoczyliśmy z auta patrzeć, co się dzieje, bo widać, że ktoś w aucie siedzi. No i myślałem, że jakiś pijak. Ja otwieram drzwi, a tam siedzi, wyobraźcie sobie, aż mnie zamurowało, naprawdę mnie zamurowało. Inwalida. Młody chłopak bez nóg. I przeprasza i mówi, że pomóżcie mi, ludzie, proszę, pomóżcie mi, ja nie umiem wyjść z auta normalnie, ja nie mam nóg. Ja mówię: „Najmocniej cię, kolego, przepraszam”. Ja mówię: „Już ci pomagamy”. <laughs> Chcieliśmy go przepchać, było to pod górkę, no i auto nie mogło ruszyć z miejsca, bo to był automat, to było auto dostosowane typowo do inwalidy. No i ten, ja się go pytam: „Kolego, co się stało?” On mówi, on nie wie, no wszystko mu zgasło. Ja mówię: „Ty nie masz świateł, nie masz awarii”. Mówi: „No nic nie działa”. Jak on powiedział, że nic nie działa, to słuchajcie, to ja tak wierzę, że Pan Bóg mi tak szybko, bo to były sekundy, to były tak szybko sekundy, żeby podjąć decyzję, ja mówię, pewnie Pan Bóg mi tą myśl podsunął. I ja mówię: „Kolego, otwórz no maskę”. Ja mówię: „Ja zobaczę na twój akumulator”. Otwieram maskę, słuchajcie, a akumulator ma luźne klemy. Wyobrażacie sobie to? On sam nie wiedział, jak to się stało. Mówi, nie miał zielonego pojęcia, jak to się stało, klemy luźne, nie łączyło. No i ja szybko do mojego auta, oczywiście takie podstawowe kluczyki jak dziesiątkę i trzynastkę to wożę. Nawet tutaj w moim tirze też wożę takie kluczyki, bo to jest najbardziej potrzebny zestawik. No i obczyściłem mu te, zakręciłem, cyk, kontrolki, wszystko się zaświeciło, światła, awaryjki, wszystko jest. Słuchajcie, byście musieli widzieć, jaki chłopaszek był szczęśliwy. Jaki był szczęśliwy, a ja jaki byłem szczęśliwy. No i oczywiście go przeprosiłem. Ja mówię, że po prostu w pierwszej chwili go niewinnie osądziłem. Myślałem, że jakiś pijak.
I chciałem przez ten przykład wam wszystkim powiedzieć, żebyście nie osądzali i żeby jak będziecie jeździć, czy prywatnie, czy zawodowo, poświęćcie chwilę czasu, jak będziecie widzieć kogoś w potrzebie. Bo słuchajcie, nigdy nie wiadomo, kto siedzi, no, za kółkiem innego auta. I widzicie, teraz sobie zdałem, że punkt widzenia jest od punktu siedzenia. I wiecie, co jest dziwne? W momencie, kiedyśmy na tym skrzyżowaniu tam stali, to nikt się nie zatrzymał, wszyscy ino trąbili, jeden otworzył okno i po prostu nas wyzwał od chu i ten, i co wy nie umiecie jeździć, pogaduchy. Myślał, że my sobie urządzamy pogaduchy. A my udzielaliśmy pomocy, dlatego jestem w szoku, że taka jest totalna znieczulica, że po prostu ludzie gonią. No i co? No w związku z tym pamiętam, co chciałem powiedzieć, bo chciałem, <laughs> żebyście mi przypomnieli, pamiętam. Do mojej firmy przyszedł taki młody kierowca z Polski. Osobiście go znam. No i pozdrawiam cię, Daniel. Przyszedł do mojej firmy pracować. No i ten, i co chciałem <laughs> powiedzieć. Na początku, no, nie mógł się w mojej firmie przyzwyczaić do warunków, jakie tutaj panują, bo on pracował w polskiej firmie, gdzie miał płacone od kilometra. No i wyobrażacie sobie, jak płacone od kilometra, no to ino w nerwach, w stresie, wszystkie korki, wszystkie miejsca, gdzie czekał na ładunek, nie pracował, nie zarabiał, no to mu się gorąco robiło. I on mówi: „Jejuś, jak to jest fajnie pracować na dniówkę”. Też jeździmy szybko, bo my lubimy szybkie jazdy, także na autostradzie do odcięcia nasze auta chodzą 90, wszystkie auta we firmie chodzą 90, także jeździmy 90 normalnie, bo my zaś wychodzimy z założenia, że jak na dniówkę, to lepiej szybko dniówkę skończyć i pauzować, obiadek robić, odpoczywać, iść na spacer normalnie. Takie ja mam podejście, nie żeby przeciągać, przeciągać. Zrobić robotę i spoko Maroko, jak to się mówi. Także no kolejny przykład na to, że kilometrówka, procent od frachtu jest to tak nieuczciwe wynagradzanie, że te kierowcy naprawdę są nerwowi, opryskliwi i nie ma co liczyć na jakąś kulturę jazdy.
Zapomniałem nazwisko koleżanki. Jeżeli będzie oglądać, Iwona, Iwona, pozdrawiam cię, ta słynna nasza polska driverka, blondyneczka, która nie wiem, czy już wróciła, czy jeszcze jest w Ameryce, ale na Facebooku bardzo ciekawy, długi artykuł napisała w dwóch językach, po polsku i po angielsku. I poruszyła ciekawy temat. I powiem wam, że ja osobiście Bogu dziękuję, że nie mam tego, co ona opowiedziała. Ale jak się rozmawia z kierowcami, takie warunki są. Słuchajcie, są takie miejsca tu na zachodzie, że ona poruszyła temat Hamburga, gdzie są porty i problem jest z toaletą. I to jest prawda. Normalnie jest problem z toaletą. Słuchajcie, o tym nie pomyśleli. I ona porusza taki temat, że kierowca, który nie ma możliwości skorzystać z normalnej toalety, gdzie nie ma możliwości się troszeczkę ogarnąć, umyć, szybko ogolić, to to jest też nieefektywny kierowca. Ona poruszyła temat, że to wszystko ma wpływ na bezpieczną jazdę, bo potem taki kierowca jest nerwowy i nerwowo zachowuje się na drodze i on jest zagrożeniem. I dlatego chciałem wam wszystkim powiedzieć, że no, bywają takie miejsca. Ja dzięki Bogu tych miejsc nie odwiedzam, bo wszędzie, gdzie jeżdżę, to mam możliwość się umyć, wykąpać, jest toaleta i to taka piękna toaleta. Jedynie w Bauhausach. No w Bauhausach bywają obskurne toalety albo nie ma możliwości, ale to już wszyscy wtajemniczeni wiedzą, że jak się jedzie do Bauhausu, to przed Bauhausem zjeżdżamy albo na parking, <laughs> albo na przedostatnim miejscu w Bryluxie, jak mamy rozładunek, to tam idziemy się porządnie umyć, skorzystać z toalety, no i wtedy jedziemy dalej. Ale tak ogólnie, no u mnie nie ma. Mamy takie miejsca, że wszędzie jest możliwość, no człowiek jest traktowany tak po ludzku. Jest możliwość kanapkę se kupić, jest możliwość mieć kawę za darmo, herbatę można se zrobić za darmo, bo w tych wszystkich Bryluxach są automaty i kawa to jest podstawa. No oczywiście ja kawy nie piję, nie jestem zwolennikiem kawy, ale za to normalnie herbatkę, wodę normalną czy naturalną wypiję. Także to chciałem wam powiedzieć, że tak to wygląda tutaj na tej drodze. To jest landówka. Na tej drodze są też fotoradary. I normalnie tu można jechać 90, ciężarówki 75 mogą jechać, a osobówki, <laughs> jak widzą fotoradar na 90, Do 50, normalnie śmiechu warte, do 50, o, tutaj fotoradar, kurczę. Ja nie wiem, to tak samo jak w Polsce, jak widzą fotoradar, to zapominają, jaką prędkością się jedzie. No teraz się wjeżdża do miejscowości, no to jest ograniczenie, tylko że tutaj jest zwiększono prędkość, bo tu jest taka ala obwodnica. Dobrze, no to nic, chciałem wam jeszcze raz wszystkich serdecznie pozdrowić. No i chciałem powiedzieć tak, wszyscy ci, którzy twierdzicie, że głupoty gadam, to nie musicie mnie oglądać. Ja nie zmuszam, ja na tych filmach nie zarabiam, nie chcę na razie zarabiać. Ja po prostu tak spontanicznie mówię o życiu, jak jest, i pokazuję, a jeżeli się komuś nie podoba, jest człowiek wolną istotą i może robić, co chce, dlatego no, jeżeli krytykujecie, no to też macie do tego prawo. Nie obrażam się. Czasami, jeżeli jest jakaś słuszna krytyka, no to jest to też dla mnie pewnego rodzaju dobra szkoła. Czegoś się też mogę nauczyć, bo jak to mówią, człowiek całe życie się uczy i ponoć głupi umrze. No, także pozdrawiam was jeszcze raz i do następnego razu. Trzymajcie się i nie gniewajcie się, że nie wszystkich jestem w stanie was pozdrowić, ale teraz takich szczególnych, co tak najbardziej pamiętałem i często mam kontakt, pozdrowiłem. Także do usłyszenia, do następnego razu.